Latarniana rewolucja zaczęła się wczoraj, a może nawet przedwczoraj. Wszak beacony, czyli małe nadajniki, które za sprawą Bluetootha komunikują się z naszymi smartfonami, pojawiły się nie tylko w centrach handlowych, ale również w muzeach i na lotniskach. Działają na podobnej zasadzie co latarnie przed wiekami. Mają wytrzymałe baterie i są w zasadzie cały czas aktywne. Kiedy nasz smartfon znajdzie się w ich pobliżu, to kontaktują się ze stosowną apką, wyświetlając zakodowaną informację, kierując nas do sklepu czy wrzucając rabacik. Co ważne, beacony to urządzenia stosunkowo tanie, mogą kosztować nawet kilka dolców sztuka. Jako że beacony nie są niczym nowym, nie ma się co specjalnie rozwodzić nad ich podstawową użytecznością. Niemniej jest wiele nietypowych akcji z nimi związanych. W Rzeszowie na przykład testowana jest apka ułatwiająca znalezienie miejsca do parkowania. Z kolei Muzeum Sztuki Współczesnej w Krakowie zainstalowało całą siatkę cyfrowych latarni. Odwiedzający mogą zainstalować apkę i wędrować po ekspozycji zgodnie ze wskazówkami. A stając przy jakimś dziele sztuki, możemy sięgnąć do smartfona po informacje dotyczące choćby autora. Rzecz jasna, takich komercyjnych bądź co bądź zastosowań beaconów jest cała masa. Niemniej pojawiają się też inne. Na przykład w beacony wyposażono Stołeczne Centrum Osób Niepełnosprawnych. W tym wypadku skomunikowany z beaconami smartfon przemienia się w przewodnika po budynku, ułatwiającego petentowi załatwienie spraw. Ech, to rozwiązanie sprawdziłoby się w każdym urzędzie skarbowym.
Ah, this is the plan.
Can't make it out at all.
Oh, no, here it is. Window number 1 is on the ground floor, first corridor on the right.
O tym, jak beacony mogą poprawić codzienne życie niepełnosprawnych, myślą także pracownicy krakowskiego startupu kontakt.io. Tak, to ta firma, która w zeszłym roku otrzymała 2 miliony dolarów dofinansowania na rozwój. Jeden z jej założycieli to osoba niedowidząca, która doskonale zdaje sobie sprawę z tego, jak bardzo technologia ułatwia życie niepełnosprawnym. Takie firmy jak Blind Square czy Wayfinder tworzą smartfonowe aplikacje pozwalające niedowidzącym poruszać się niemal zupełnie niezależnie od innych ludzi. A teraz pomyślcie, jak takim ludziom pomogłoby rozmieszczenie beaconów w odpowiednich miejscach. Na przystankach, w autobusach, na dworcach, lotniskach. Na te właśnie potrzeby kontakt.io postanowiło przeznaczyć 100 beaconów za darmo dla najlepszego pomysłu non-profit wykorzystującego latarnię dla dobra ludzkości. Jeśli macie jakiś pomysł, wskoczcie na stronę beaconsforgood.org i dołączcie do akcji. Rzecz jasna, 100 beaconów wiosny nie czyni. Niemniej do akcji dołączają kolejne firmy. Pojawia się coraz więcej pomysłów, które mogą odmienić nasz świat. Rzecz jasna, osoby zdrowe na ciele i umyśle nie zawsze zwracają uwagę na ten aspekt technologicznego rozwoju. To jednak właśnie od nich także zależy przyszłość rodzaju ludzkiego. A ta, dzięki m.in. beaconom, jawi się technologicznie i wspaniale.